Cześć, halo, z tej strony Elis, witajcie w kolejnym odcinku Różnic w drzewie genealogicznym. Pokolenie drugie, już tak schyłek pokolenia drugiego. I jako że jest już nie jest już, jest niedziela. No i kontynuując tę całą historię Najel z jej byłym facetem Jake'iem, chciałabym, ażeby wyszli razem dzisiaj do jakiejś kawiarni na kawę, tak wiecie, spotkać się po przyjacielsku. Nie jakieś wielkie randki, ale takie zwykłe wyjście na spokojnie, żeby pogadać we dwoje, co tam się działo u obojga, opowiedzieć sobie, może też powspominać stare dobre czasy, kto wie, kto wie. Myślę, że tak, że teraz będzie taki dzień nas czekał. Dzisiaj jest też dzień nowej umiejętności, oboje... A, ty śpisz? Drzemiesz sobie. Aha, no tak, bo oni wstali praktycznie w środku nocy. Dzień nowej umiejętności, już tam się im udało wszystkim zdobyć to, co trzeba. Sprzątnij, a nie Sandra? Okej, Sandra. O, co tutaj się dzieje? Czy ty rośniesz? Nie, ty się bawisz. Się bawisz, czy ty rośniesz, kocie? <laughs> Chyba jednak się bawi. Albo i urósł, <laughs> jednak urósł. Mozart zamienił się w dorosłego kota. No, super, pokaż się. Pokaż się, pokaż się, Mozarcie. O Jezus, jaki krzywy, nie, włochaty, taki, jakie ma uszy wielkie. No to mamy teraz dwa koty, dwa duże, grube koty. Mamy Mozarta, mamy Beethovena. No i mam nadzieję, że dogadają się te nasze kociaki ze sobą. O, dobra, korzysta z kuwety. To co? Zjemy jakiś obiad, prawda? Czy jakiś taki lunch? Proszę, przygotuj coś na obiad, zjemy razem z synem. Wiecie, jakaś tam udawanie cudownej rodzinki. Coś szybkiego, coś prostego. Co możesz zrobić? Może rybę z frytkami. Rybę z frytkami chodź zjedz. Zjedz, właściwie to zrób też dla twojego syna, a ty faktycznie mógłbyś się trochę zdrzemnąć, drogi Frederiku. Zanim też pójdziemy chyba do tej kawiarni, pójdziemy sobie do niej wieczorem, chciałabym iść do Del Sol Valley na tę ulicę z tymi tablicami chodnikowymi, <laughs> gdzie i Sandra ma swoje miejsce i tam chciałabym zobaczyć, może ktoś zrobi z nami zdjęcie. I w ogóle byłam w poprzednim domu i okazało się, że tych nagród Sandry nie mamy. Aha, to jest okap. Nie mamy Sandry nagród w domu. Ja je naprawdę brałam. Ich tutaj nie ma. Ani w wyposażeniu, ani w wyposażeniu rodziny. Nie wiem, gdzieś się straciły. Chodź, dziecko, weź sobie też porcję, nie pizzę, tylko normalny, proszę, obiad. Normalny, wiadomo, jakieś paluszki tam rybne, czy jakaś inna smażona ryba z frytkami, ale zawsze to coś zrobionego w domu.
Proszę się tak, już masz, no to wtedy włożymy do lodówki, żeby koty nie zażarły, bo kotki pewnie by chętnie sobie przekąsiły. No tak, proszę tak jeść i... Ojej, Sandra, tobie też się chce spać, ale jak to? No dobra, wiesz co, to pójdziesz trochę się zdrzemnąć. Taką popołudniową siestę sobie zrobimy. Potem pójdziesz skorzystać, a my widzimy się już, moi drodzy, chyba w Del Sol Valley. I jesteśmy w Del Sol Valley, ale wiesz co, jest chłodno, to możesz zmienić strój. Może ona taki jeszcze, te zimowe ci jeszcze pozostawały takie bardziej modne, ale ona jest zawstydzona. O, przepraszam, ja. I co? Czekamy, aż sobie zrobi ktoś z nami fotę. To jest, słuchajcie, tylko po to, że ja chcę spełnić te aspiracje. Gdzie jest ten chodnik, ja się pytam. O, jest. I jest też tablica Sandry. Możesz ją obejrzeć. Popatrzeć sobie na chwilę chwały, którą wtedy przeżywałaś. To w ogóle są jeszcze inni, bo jest Dirk, jest Judith, jest Thorn, więc wiele, wiele osób, których też znasz. Brytanii tej nie znam. O, ktoś jest. Czy drogi panie, czy zrobisz sobie z nami fotkę? Zrób sobie, proszę. My tu specjalnie przyszliśmy. Podejdź bliżej, może się odważy.
Oh, in a boo.
Jest! Zostaliśmy poproszeni o zdjęcie, ale ona się nie zgodziła. <laughs> Ale zostaliśmy poproszeni o fotkę. Udało się! Otrzymać 25 na wywołanie. Ale co na wywołanie? Co 25? Wywołanie owacji? Ale co 25? 25 simów? Aha, 25 simów i daj 3 autografy. O nie, chyba nam się nie uda tego wypełnić. Ale prawie, słuchajcie. Idźmy w takim razie do tej kawiarni z Jake'iem. No i zobaczymy, pogadamy z nim, zobaczymy co u niego, posłuchamy. No i Jake przyszedł razem z nami, przywitajmy go. Ojej, musimy chyba wypić jakąś mocną kawę. Tęgi kawowy kop chyba wiedzie. Możemy dzielić się nastrojem. I zamówimy na... Poczekajcie, dodam go do grupy. A nie, on już jest w grupie, nie mogę dla niego zamówić kawy. No to na miejscu, tak, tęgi kawowy kop. Typowo.
Surf.
<laughs> Cenię sobie czas spędzany z tobą. Myślę, że dzięki temu zbliżamy się do siebie bardziej niż kiedykolwiek. O, czyżby Jake nigdy nie przestał kochać Sandry?
Hooray!
Myślę, że może być to możliwe, że on cały czas jednak do tej Sandry coś czuje. Taka pierwsza wielka miłość. No, nie zardzewiała przez te lata, nie zardzewiała, mimo że Sandra przeżyła wielki wzlot i wielki upadek. Ma też dziecko, co nie każdemu może pasować. No, i eksa na karku, nie? <laughs> No, takie życie. Czy już zamówiłaś napój? Jeszcze raz, jeszcze raz. Chcę tęgi kawowy kop.
Schwabe.
Proszę zrobić mi kawę. Czy jak my zrobimy z tymi autografami, to czy nam to zaliczy, czy muszą nas poprosić o autograf? Bo jeśli muszą nas poprosić, no to lipa. To znowu będziemy się męczyć bardzo długo. Zalicza nam! Ej, super! Dobra, co z naszą kawą? Co z naszą kawą? Jeszcze raz elegancko go przeproś, jako że teraz są już we dwoje, no to mogą w takim razie porozmawiać już na spokojnie i jeszcze raz przeprosić go za to, jak to wyszło. Ożywiona rozmowa też, trzeba nadrobić stracony czas. No nie dostaliśmy tej kawy. Nie dostaliśmy kawy, chociaż bardzo ją chcieliśmy. Chcieliśmy zapłacić za kawę nawet dwa razy. No i cóż, aha, rozmawiają o śmierci. Może opowiada właśnie, że rodzice umarli już. Co znowu odmówiłaś? Czemu ty jesteś taka niemiła, moja droga? Weź jeszcze raz, zamów proszę na miejscu kawę. I to jest moja ostatnia próba otrzymania kawy w kawiarni. W ogóle to jest lokal ściągnięty z galerii, bardzo ładny, tak nawiasem. Zimno tu jest, to wiesz co, zmień sobie strój w takim razie na zimowy. Może być ten, co go miałaś. O, teraz będzie ci cieplej. To jest fan twój, no to daj mu autograf, spróbuj. O, mamy kawkę, w końcu. W końcu, proszę napić się kawy, proszę łyknąć, bo zaraz nam padniesz. No i mamy też drugie. Czy możemy wywołać jakieś owacje? Mamy tu kilkoro simów, może się uda. Chociaż ona jest nieswoja, ona jest zmęczona, ale no dalej, próbuj, próbuj, bo to są twoje ostatnie podrygi chwały i sławy.
Flamouche!
Później nie będzie już tak.
Minnesota.
Chyba im się nie spodobało. <laughs>
Woo! Vuvlamouche! Vuvlamouche!
Wszyscy są zakłopotani. Co ona odwala? To chyba ta kawa tak na nią podziałała. Ale mieliśmy rozmawiać z naszym, kurde, kolegą. Hej, Jake, gdzie jesteś? Jakeuś, Jakey, Jakey, where are you? Jest Jake, dobra. Jest Jake, chodźmy porozmawiać z nim. Narzekaj na mroźną pogodę, najlepszy temat, pewnie będzie znudzony od razu. Możemy opowiedzieć jeszcze śmieszną historię. O, dobrze wygląda, dziękuję. Jezu, w ogóle ta kurtkę, ten wielki, sztuczny biust Sandry, nie? <laughs>
Suflo Bopus Wobra.
No jest zrobiona, plastikowa, no to prawda, to prawda.
Karangi!
Ale już w swoim życiu nie będzie miała raczej żadnej operacji plastycznej, ani odsysania tłuszczu, więc taka jaka będzie, taka umrze.
Gorg.
Możecie jeszcze trochę porozmawiać ze sobą.
With.
Uh-huh.
Rozgrzej ciepłem ciała. Chyba nie. Zmysłowy pocałunek chyba nie.
Oh, Jory.
Febine Lovo Bonefi.
To może obiecaj zadedykować utwór. Że jak następnym razem będziesz coś nagrywała, to o nim napiszesz piosenkę dla niego.
Zafis Muchi Pichi? Injip? Dushal? Tribnathenif.
Oh, Moosh Bepso.
Popraw humor jeszcze. O, ty jak plotkują, że Sandra jest. No jest, jest. Oj, są serduszka, no proszę. Dobra, to daj autograf, bo widzę, że tutaj wszyscy się cieszą.
Doba.
Dużo fanów jest. Dziękujemy. No i teraz potrzebujemy jeszcze siedmioro simów, żeby wywołać owację. Dalej, jedziemy.
Yeah!
Come on wszyscy. Raz, dwa, raz, dwa. To może zagraj coś. Zagraj coś, spróbuj zagrać. Masz skrzypce? Masz. To zagraj koncert. Wytrzymasz, jeszcze tyle to wytrzymasz. Troszeczkę tylko. Do ile? Do 3 godziny jeszcze. No to trochę zdążysz pograć i pójdziemy do domu, obiecuję. Jest 19, czyli jeszcze 6. 6 osób musi nam poskakać, ale chyba już nie dzisiaj. Chodźmy, wracamy do domu już. Musimy, bo zaraz Sandra nam padnie. No co, udało się coś zrealizować, nie? Nawet etap aspiracji. Jake? Nie, z Jake'iem nie. Etap aspiracji udało nam się dać. Z Jake'em się spotkaliśmy. Jest okej, jest okej. Nie zdążyła do łóżka. Nie zdążyła. <laughs> Trudno. Słuchaj, to jak już wstaniesz, to jeszcze chociaż zrób siku i wtedy się połóż. A twoje dziecko no jest ciągle wyspane, mam wrażenie, że ona nie śpi po nocach. Ona ma zegar biologiczny zepsuty już do cna. Już? Wyspany? 6 rano. No dobra. Zaraz idziesz też do szkoły. To może być taki obrót sprawy. Koty mają jedzenie? Mają. I możesz wziąć sobie jakieś resztki, na cokolwiek masz ochotę, na rybę z frytkami, na śniadanie. Cholesterol. Na pewno ci to podziękuję. No i dzisiaj chciałabym zakończyć jej aspiracje i wywołać jeszcze te owacje, czyli o, nawet rymuję, czyli jak Sandra się obudzi, to jeszcze pójdziemy gdzieś na jakąś parcelę publiczną. Myślę, że do tego tam klubu, gdzie ona często występowała. I tam się postaramy, żeby wywołać te owacje i wtedy oficjalnie zakończymy wątek Sandry. I rozpoczniemy już powoli, tak, będzie taki, wiecie, etap przejściowy, bo Frederick jest jeszcze, chciałam powiedzieć Beethoven, mi się to oświetliło, bo Frederick jest jeszcze oczywiście dzieckiem. Ale mam ten mod właśnie na te pierwsze miłości. On ma pierwszą miłość, zaznaczone, że on lubi dziewczyny. I powoli zaczniemy właśnie jego i aspiracje, i w ogóle, wiecie, pierwsze miłości.
Czyny.
Znajdziemy mu jakąś koleżankę, chociaż tutaj jest jakaś taka koleżanka, on poznał w szkole.
Klaudię, możemy z nią się zaprzyjaźnić. Agatka to jest oczywiście nasza kuzynka, więc tutaj nie ma żadnej możliwości, <laughs> żeby z Agatą coś porobić, ale Klaudię, myślę, że Klaudię mogę przebrać i będzie naszą dobrą koleżanką. No co, no tak. <laughs> Dobra, młody, przebierz się do szkoły. Dostaliśmy rachunki niewielkie, 972 simoleony. To jest bardzo mało, jak na nasze rachunki, które zawsze mieliśmy. Opłać rachunki. No i co, pójdziemy sobie może do tego baru, ale najpierw coś zjemy. Tak, wiem, Sandra, że jesteś głodna. Weź sobie, zjedz jakieś resztki. W ogóle lubię tę kuchnię, taka jest domowa. I te kwiaty tutaj, na tym parapecie. Boli mnie to, że to jest niesymetrycznie, ale wtedy nie mogli się dostać do lodówki, jak było wszystko tak ładnie, równiutko. No ale trudno. Muszę z tym żyć i wy też musicie. Gdzie? W gaciach na dwór? Przecież zimno jest. Śnieg spadł. Sandrita, Sandrita. O, pamiętamy jeszcze, oczywiście możemy wziąć już alimenty, ponieważ do trzeciego dnia każdego tygodnia młody dostaje alimenty, czyli jak wróci ze szkoły, no to wrzuci sobie do swojej skarbonki 300 simoleonów. Nie, nie kradnij mu pieniędzy. Nie, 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 żadnych kradzieży. Proszę zmienić sobie strój i idziemy zobaczyć, co tam nam się uda zdziałać. Witamy. O, jacy modni panowie. No, powiem wam, że żeście teraz mnie tu zaimponowali w tej chwili swoją odwagą. Chodźmy zagrać coś, jakiś koncert. Na gitarze nie. Tu proszę rozkręć publikę na fortepianie. Orange by Lemon. Orange? Dzień dobry, panie pomarańcza. A potem będziemy wywoływać owacje, nie? Wiadomo, że najpierw musimy ich tak, no, rozkręcić trochę, żeby oni byli skłonni i skorzy z nami tutaj współpracować i nam pomóc spełnić aspiracje Sandry. O, i teraz wywołaj owacje. Jeśli już są tacy zafascynowani tobą, tak im się podobało. Ale weź ten telefon z łapy, no bo ci się rozchodzą, zanim ty zdążysz coś zrobić.
Naya.
21, o, jeszcze 4. Ale nie, telefon, no tym telefonem wszystko psuje, ale ma telefon przyspawany do łapy. Jest! Udało się! Udało nam się spełnić aspiracje! Tak jest! O Boże, jak mnie to cieszy! Myślałam, że już nie będzie dla niej ratunku, ale się udało. Udało się spełnić w końcu aspiracje i możemy z czystym sercem przejść do kolejnego pokolenia, którym jest mały Frederick. Życie w bezlitosnym blasku fleszy bywa ciężkie. Nie każdy jest w stanie wytrzymać ciągłe pozostawanie w centrum uwagi, fale krytyki i wahania powszechnej sympatii. Na szczęście Sandra przywykła do takiego stylu życia i stała się gwiazdą światowej sławy. Zdobywa cecha nieustająca sława. O no, ona miała stracić sławę. Simowie obdarzeni nieustającą sławą to celebryci, których popularność po prostu nie przemija. W światłach reflektorów czują się tak fantastycznie, że nigdy nie narzekają na paparazzi. Otrzymują również dodatkowy punkt sławy. O kurna.
To ci się narobiło. No i mamy to, udało się. Zostało jeszcze nawet 12 dni do zmiany grupy wiekowej, czyli dość szybko udało nam się zdobyć cele tego pokolenia. Oczywiście pamiętamy, jak tutaj było też z tym pokoleniem, że ono było takie trochę inne. A, wykruszają się, no tak, Dirk to był jego kolega, prawda? Jej kolega, jej przyjaciel, a tu wyszło jak wyszło. <gasps> Nick tutaj jest! A może spróbujemy porozmawiać? Wydaje mi się, że na pewno Sandra by do niego zagadała, bo ona go cały czas kocha, prawda? Ona go kocha. I nie będziemy tego ukrywać, że Sandrę bardzo zranił Nick. Ale też no, ona cały czas coś do niego czuje. Może zachwyca się sonatami na pianinie. Jednak muzyka to było coś, co was razem też złączyło. Ale nie, ja nie chcę, żeby rozmawiała z Dirkiem razem. Nie chcę, nie chcę. Ty sobie idź, kochany. Porozmawiaj tylko trochę z Nickiem, ale dosłownie 3 słowa. 3 słowa do ojca prowadzącego, proszę, proszę. Trochę pogadają, pogawędzą, będą może odnawiali ten kontakt. Tutaj już kończy nam się to pokolenie, więc nie mamy wobec niego już żadnych, żadnych obowiązków. <laughs> Możemy też poprawić humor, bo jednak spełniło ci się twoje życiowe marzenie. Okej, poszedł sobie, to wystarczy. To co? To by było na tyle w tym odcinku. Bardzo Wam dziękuję, że byliście razem ze mną. Udało nam się zrobić całkiem sporo rzeczy, jeśli chodzi oczywiście o aspiracje. Udało nam się ją spełnić, z czego jestem bardzo, bardzo szczęśliwa. Sandra też odnawia kontakt z Jake'iem. Bardzo ładnie idzie. Przypominam, Jake to jest jej były chłopak ze studiów. No i spotkała też Nika, z którym porozmawiała całkiem kulturalnie. Więc nie mamy czego się wstydzić, nie mamy no, powodu, aby się smucić, bo wszystko jak na razie Sandrze wychodzi, odkąd zaczęła nowe życie. Mam nadzieję, że tak pozostanie. No, mam nadzieję, że już koniec dramatu w jej życiu. Mam taką nadzieję. Jeszcze nie zdecydowałam, bo największe dramaty są już za nią, ale cóż, wszystko przed nami. Dziękuję Wam bardzo, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!